Cześć i czołem, mordziki, no i wereciki, z tej strony Rojadek, a dzisiaj będziemy kontynuować grę pod tytułem Ratchet and Clank. To, Clank, Clank. Dobra, bo, bo mi się myli z tym. Rick and Morty, to, to, to jest prawie to samo. Ratchet and Clank. Chyba, gdzie, gdzie może ten zapis gdzie był? Dawno nie było odcinka z Ratchet and Clanka, więc mogę troszeczkę ulamić. To się biło, chyba. Okej, yy. No nie, okej. Chociaż mi nie było, się, dobra, musimy się, się troszeczkę. Hop, szat, to jest, to jest broń. No to rzucamy. Rzucamy tak, tak. Tak, możemy rzucać.
Kapitan Quark. Przypominam, że
Dobra, to jest tak stosujemy. A jak się zmienia broń? Dobra, tak. Dobra, lupa. I teraz gdzie, gdzie mamy, jaką misję mamy? Znajdź drogę do Holly. Dobra, to musimy znaleźć drogę. O, oczywiście bierzemy sobie te klocuchy. Dobra, to tam się, to, to się biło. To się biło, okej, to się skakało, dobra. Hop. To dziwne, dziwne zwierzęta są.
Leci tu desant.
Mapa. Mamy tam pójść, tak? W którą stronę ma się patrzeć? Tą. Dobra, tu jakieś są maszynki. Może ubijemy je od razu.
Załatwiony.
O panie, dobra. Ale nie takie groźne. Jeszcze ktoś? Okej, oczywiście automatyczne sterowanie jest super. Dobra. Musicie przyzwyczaić do gry. Dobra, dostał. Punkciory się przydaje za yy, kluczuchy. Dobra, yy.
Wezwać wsparcie powietrza!
Dobra, ja bym chciał może to, to, to ubić. I bijemy. Dobra, strzeluj. Skacz i celuj. Dobra, mamy ile amunicji właściwie? Okej, mamy dużo amunicji. To jest groźny przeciwnik. Losujemy. Dobra, jakiś coś mi bije. Co tam? Jest u mnie. Wypuść. Bijemy, bijemy, bijemy. Okej. To ja podupię.
O nie, wystrzelałem się.
To ja... A, o tak się zyskuje chyba.
Dobra, odzyskałem amunicja jakaś ammo.
O rany.
Ile ma H P? Dostał. Przydałoby się jakieś uleczenie H P. Nie możemy, dobra, nie możemy tutaj. Tam jeszcze więcej ludzi jest. H P się odnawia. Dobra, po prostu bijemy. Dostał.
W pobliżu są blargowie.
Dobra, zaraz bijemy. Dobra, yy, chciałbym może coś zmienić. Chciałbym może tą, tą amunicję. Dobra. Sami się bijemy, kurczę. Dostał. Teraz giniemy. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Skok. Teraz, dobra, zginęliśmy. Teraz nie spodziewałem jak. Dobra, chyba pełne H P. Dobra. Dostaję po dupie. Te psiaki to mi nic nie robią prawie. Jakieś ulepszenie dostałem. Dobra, dostał. H P mam pełne chyba.
Chcesz, by ktoś zadośćuczynił krzywdzie?
Dzięki za tę amunicję.
Dzwoń do Strażników Galaktyki. Dla nas nie ma błahych problemów.
A tu dobra, przyszli. Może pobijemy ich normalnie. Bijąc ich. Dostał. Ten chyba też dostał, co? Dostał. Dobra, też leczenie się przyda. Dobra, chyba jesteśmy na miejscu prawie. No, tu się tutaj trochę troszkę tam drogi zajmuje.
Hej, Ratchet! Dotarłeś już do Ala?
Jeszcze chwila!
No tak, no. No tak. Te psiaki to nic mi nie robią. To na hita dosłownie. Dobra, zbuguj, zbugujemy go. Spadł.
Nie po władzę!
Czym ty strzelasz właściwie? Odbijemy te.
Siódmy poziom Robocopa dwa. Jeżeli będę musiał odłożyć kontrolę.
Okej. Co mnie atakuje teraz?
Dosyć tego. Zapisuję się.
No, bierzemy te okruchy.
My, my.
Jeszcze mnie ubił.
Potem wybór.
Hop, hop, hop. Co tu jest ciekawego? Amunicja przyda się.
Zapisany.
Ten strzela jakoś dziwnie.
Dzwonię po strażników galaktyki. Twoja ostatnia.
Czysto, super. I, i pucharek, karta odblokowana. H P odblokowane. Disco polo. Możemy odpalać. I cutscenka się odpaliła, super.
O rajuszku! Umarłem i zdaje się trafiłem do nieba. Zobacz, mój blaster jest nagrzany.
Oj nie.
Fanegoida z patykiem, Spiro kosmiczny łoś, a nawet limitowaną edycję nieustępliwych upadków blargów.
Łódź.
Wow!
<clears throat> Ci, co zamówili w przedsprzedaży, dostaną unikalną zawartość. To w waszej sprawie zadzwoniła do mnie Kora. Potrzebujecie modułu śmigłowego, tak?
No chyba tak.
Al, miło mi cię poznać. Ja jestem Clank, a to Ratchet. Przyjaciele Kory są też moimi przyjaciółmi. Jestem z nią na etapie dyskretnych podchodów miłosnych.
Hmm.
Aha.
Wskakuj na warsztat! Zaraz się tobą zajmę.
No dobra.
Przepniemy naszą płytę główną, podepniemy dysk i voilà!
Voila.
Sprawdź sprzęt.
Jest dobrze, druhu.
To jest git.
Droga do Hali Herosów jest prosta. Idź tędy, dopóki nie dotrzesz do stacji kolejki. Zabierze cię z powrotem.
Dzięki raz jeszcze.
Dobra, jakieś, jakieś ulepszenia, coś tam. Ten te osiemdziesiąt pucharków, uzupełnienie amunicji. Dobra, uzupełniamy jak możemy. Chyba raczej nic nie możemy kupić jeszcze. Mamy cztery tysiące.
Pilne wieści z Aliro City na...
Duet herosów w podskokach dzięki heli zestawowi.
Co to było? E, to jest dobre. Ale jest okej. Skok. Dobra. Musimy jakoś to skoczyć, tak? Dobra, hop, hop. Czekaj, bo przytrzymaj. To mi gra sygurę podskoczył i przytrzymał.
To nie wiem, co mi zasugeruje. Przytrzymaj. No przytrzymałem, co nie? Przytrzymaj. Okej, mam tylko przytrzymać. Okej, okej, to o to chodzi. Czyli do przodu jeszcze.
Dawniej długie skoki wykonywali mocarze, tacy jak ja. Na szczęście heli zestaw Clanka pozwolił zbliżyć się do mojego poziomu.
L. Okej. No bo nie, bo może chciałbym na dół pójść i pozbierać itemki jakieś. Może, mo, dobra, super. Clank jest na moich plecach. Ratchet oczywiście będzie, będzie się uczył grać dopiero.
Herosi stanęli nad przepaścią. Czy helizestaw zapewni im bezpieczną przeprawę?
Co? Tak, chwilę, bo...
Strażników Galaktyki czeka duża niespodzianka.
Okej.
Nas zdechniesz,
Dobra, dałem radę. O nie, ty was więcej was matka nie miała? Więcej was matka nie miała? Bijem, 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 bijem. Dobra, dostali. I nowa karta ściągnięta. Chyba super.
Stacja jest już blisko.
Dobra, jeszcze tego... Nie, co ty zrobiłeś? Ej, co ty zrobiłeś? Bo ja przypadkowo... Dobra. Przypadkowo kliknąłem to. To latanie.
Stacja jest już blisko.
Dobra. To wiecie, że akurat zapisało się w tym momencie. Dobra, pijemy. Został.
Mieszkańcy Alero City! Tak, wiem, że kojarzy wam
Dobra, bijem, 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 bijemy. Bijemy broń.
które przeraża Paciorów. I bardzo
Masz ty ma więcej matka nie miała?
jestem najniebezpieczniejszy.
Dostaję po dupie dosłownie. Przydałoby się jakieś... Coś się przydało, ale nie ma tego. O, może jest tutaj. Idziemy. Wszystko się niszczy. Nie lataj mi tutaj. Dobra, będziemy tu latał teraz. Jakiś eliksir. Dobra. Przyda się to wszystko.
Oczywiście nie wiem, czy dobrze robię. Latanie to jest super umiejętność. Tyle się miała. Dobra, jest.
Załatwiony.
Załatwiony. Gra dla dzieci, a to jest taka trudna gra. Niby gra dla dzieci, kurczę. A że połapać się, to ja nie, nie wiem, jak to oni to robią. Już zrobione?
Nadjeżdża pociąg A. Prosimy zachować ostrożność.
Co?
Szanowni podróżni, z uwagi na niedawną inwazję
A pociągi będą mnie atakować?
dla najemników, przepraszamy za niedogodności.
Pociągu będą mnie atakować teraz?
Już po tobie, Lombaksie.
Dobra, możemy to skakać. Oba. Weźmiemy pucharki. Dobra, super. Strzały, jest, jest. Teraz chyba mamy schodzić do pociągu, tak? Weźmiemy sobie jeszcze to. Leczenie, weźmiemy sobie. Tego trzeba.
Chodź, złapiemy pociąg.
Tego trzeba zlikwidować.
Uwaga podróżni, za chwilę nastąpi odjazd gravipociągu D.
Dobra, kółko.
Następny przystanek Hala Hero. Uwaga, pociąg A właśnie odjeżdża.
Tu miałem się dostać chyba? Dobra, chyba, chyba tu mam się dostać. Fajnie, że grawitacja działa. Pucharki. Ale nie spadnę, widzicie.
Prezes kazał dostarczyć te bomby do hali Herosów. Na szafie!
Chodź, Clank, pokrzyżujmy im plany.
A, bomba! No bo o to chodzi. To mam to rozwalić teraz? Okej, rozwalony. Fajnie, że te strzały to idą prosto do celu.
Dorwać go!
Dorwać siebie. Dobra. Jakieś klapki, coś. Super. Dobra, to użyjemy to. Teraz kręcimy. To już chyba. Teraz tak. Ja mam tego użyć. Kółko. Puść. Nie lataj mi tutaj te...
Niepotrzebnie dodali ten guzik. Niepotrzebnie dodali... Ja się mylę, kurczę. Ja się mylę. Strzelanie, guziki, kurczę, jak, jak dodali? Dostał. Teraz co mam zrobić? To zniszczyć? Super, zniszczone. To już latuje i latuje i, i rozwala miasto całe.
Mam nadzieję, że nie był drogi.
Teraz guzik. Mam pójść tak. Chyba w tą stronę. Wyżej.
Nie bez powodu przewożą te mordercze ryby.
Wyżej. Dobra, jesteśmy na miejscu. Co to kurczę jest?
Wezwać wsparcie powietrzne!
Wow, zwierzątka na pokładzie.
Po prostu idę stąd. Dalej będę mnie atakował. Okej. Rozwalimy go. Rozwalony, punkciory. Mam nadzieję, że to nie jest ograniczone czasowo.
Załatwiony.
Tu coś jest? Dobra, weźmiemy to. Tutaj wejść i tutaj mam skoczyć. Wyżej, wyżej. Dobra, hop. O panie, to, to, to się może mocniej to. Rozwalony.
Ratchet, ta bomba ma moc pięciu kiloton. Detonacja pod halą Herosów będzie katastrofalna w skutkach.
No się pośpieszmy.
No to się pośpieszmy, no. Dobrze.
Muszę podejść do bomby.
O nie!
Nie, nie mam amunicji. Bo już mam amunicję. Powinien się to rozwalić zaraz. No dobrze się trzymać, no. Dobra, hop. Tego trzeba rozwalić. Ten mi raczej nic nie zrobi. Ona nam cela.
Dobra, idziemy. Po prostu idziemy.
Mają czujnik zbliżeniowy. Wybuchną, jak dotrą do hali Herosów.
Dobra, nie mam cela kurczę.
Wcześniejszą wysiadkę.
Przeciwnicy.
To jest strony.
Brawo.
Teraz co, musimy tu skoczyć i pokierować tym. Dobrze zrobię? I zrobione, a panie. Zrobione. I bum, w ostatnim momencie.
Brax, zgłoś się! Hala Herosów tuż, tuż!
Przyjąłem, Ratchet. Bądź pod frontowym wejściem. Zaczniemy trening. Szturm na zakłady Dreka przeprowadzimy za trzy dni. To oznacza, że trzeba wam przyspieszyć szkolenie.
Spoko.
A masz, mieszkam z mamą kropka P L. Co się stało? Co, nie umiesz przegrywać?
Cześć, Elaris.
Cześć, Brax.
Tu Elaris projektuje nasz sprzęt i zapewnia wsparcie.
Zazwyczaj to drugie. Najpierw strzelamy, a potem pytamy. <laughs> Sorry, nie chciałam, żeby tak zabrzmiało.
Okej.
W sensie jak?
Chodź, oprowadzę cię.
Idziemy, kadecie. Zrobimy z ciebie strażnika.
Do zobaczenia!
Zróbmy sobie selfie!
To najbardziej zaawansowany pancerz bojowy na rynku. O, i te wszystkie najmodniejsze modne kolory.
Wypas.
Wypas, ja będziemy sterować. Nagrywanie zostało rozpoczęte.
To co teraz? Desant na tyłach wroga? Trening orbitalny?
W swoim czasie. Czas na szkolenie podstawowe.
Okej.
Dzięki niemu wzniesiesz się na wyżyny swojej sprawności fizycznej.
Szkolenie podstawowe. To lecimy szkoleniem podstawowym.
Cześć, kadeci! Witam na fitnessowej ścieżce kapitana Quarka. Tutaj wyćwiczycie tężyznę fizyczną, no i umysłową też.
Dobra, spoko.
Czy możemy zatem zaczynać?
I tak też można było zrobić. Zaczynamy. Dobra, zaczynamy, zaczynamy. Tutaj mam wejść. Tutaj.
Gratuluję! Udało ci się dotrzeć na szczyt sprawiedliwości. Zapewne pękasz teraz z dumy.
Nie.
Z bólu.
Dobra, to lecimy kółko. O, za późno. <laughs> Za późno kółko zrobiłem. Latanie to już...
Udało ci się dotrzeć na szczyt sprawiedliwości. Zapewne pękasz teraz z dumy i z bólu.
Dobra, z bólu.
No, jestem w miejscu.
Pora wspiąć się na wieżę mocy. Będziesz skakać po platformach. Miej się jednak na baczności. Platformy będą zmieniać pozycję bez żadnego ostrzeżenia.
Okej. No jest ostrzeżenie. Ja pożycie. Hop. Hop, hop, hop. Dam radę. To nie jest ostrzeżenie, to jest, to jest pewniak. Że to wyjdzie, a to wejdzie. No tak. A teraz to tu zrobić. Aha. Jeszcze raz. O, bo dostałem się jakoś. Okej, to będzie zmieniać pozycję. No to nie trening. Ratchet ma. Dobra, jeszcze wyżej mogę się dostać? Hop, hop. Dostać się. Dobra, spadłem, spadłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, wejdź, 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 dobra.
Udało ci się zdobyć wieżę mocy. Udaj się do głównej platformy po swoją nagrodę, strażniku.
Jakaś nagroda będzie za to? Przytrzymaj. Okej. Spada, spadochron. A, bo to jest podwójny. Chyba bijemy.
W końcu masz dość śrubek, żeby kupić pana Zurkona.
Dobra robota, kadecie.
Dobra. Jest, spada, nie <laughs> wiem co to było. Nagroda, śrubka.
Ratchet właśnie znalazł pierwszą złotą śrubkę.
O!
Delektujmy się tą chwilą. Dobra, koniec delektowania, robota czeka.
To była budka. Chodzimy. Wjeżdżamy.
Widzę, że ukończyłeś moją ścieżkę zdrowia, ale ty mnie inspirujesz.
Okej.
Spotkajmy się przed halą Herosów. Mam dla ciebie zadanie.
Okej. Przed halą Herosów. Tylko w innym miejscu. To jest dużo, dużo jest związane z filmem, to nie? Tak zauważyłem. Dużo jest związane z, fil z filmem. To możemy sobie... No już hacerka się odpaliła.
Skoro jesteś teraz jednym z nas, pomyślałem, że przyda ci się nowa bryka.
Okej.
O, śmigacz gwiezdny G-klasy! Czy to dla mnie?
Ta.
Formalnie jest własnością Strażników Galaktyki, lecz jeśli przeżyjesz, e, znaczy wypełnisz super tajną, lecz wykonalną misję, będziesz mógł z niego korzystać.
Okej.
Cóż to jest za tajna misja?
Nazwałem ją Operacja Spadająca Gwiazda.
Gratuluję, kadecie! Weźmiesz udział w operacji Spadająca Gwiazda. Z danych, które posiadamy, wynika, że Drek ma laboratorium zbrojeniowe w Nebuli G trzydzieści cztery. Twoje zadanie będzie polegało na zniszczeniu tajnego ośrodka i utrzymaniu tego w tajemnicy. Na zawsze. Poważnie, to będzie nasz mały sekret.
Jasne, ale nie rozumiem czemu...
Okej.
Pytania proszę zadawać po zakończeniu prezentacji. Do laboratorium dostaniesz się przy użyciu intruzera, sprytu i determinacji, z których słyną strażnicy galaktyki.
Okej.
Wchodzisz, niszczysz ich projekty, wychodzisz. Ja będę stąd monitorował misję. Powodzenia!
Super tajna misja.
Chętnie bym cię odprowadził, ale mam pilne spotkanie z akupunkturzystką. Odezwij się, jak dotrzesz do G trzydzieści cztery. Liczę na ciebie.
Dobra, to zrobimy.
Tak jest, kapitanie.
Co ja strzelam? Ja chciałem kupić coś.
Warto by pomyśleć o ulepszeniu pikselatora, co?
Ulepszenie broni? Ile kosztuje pikselator? Granaty, piksela, pikselator, pikselator.
To jeden z naszych bestsellerów.
Pożogę. O, pożogę ma dużo tutaj śrubek. To pożogera. A ile to kosztuje? Ile to kosztuje właściwie? Ja bym tu kupił to. I przy okazji nie mogę już więcej? Nie. No bo to kupimy sobie tego pan Żuk ma. Uzupełnij. Kup. Tak.
Dobry wybór. No i już.
Dobra. Czekaj, co?
Pan Zurkon zrobi wszystko za ciebie.
Co? Ty gadasz? Wszystko za mnie? Może za, za mnie wygrać tę misję, no? Nie, ja chciałem zobaczyć. Nie, nie strzelaj mi tutaj. To. Kocz, bijemy. O, jest tutaj ten. Pan Zurkon, jest pan Zurkon. Pan Zurkon cztery. Pan Zurkon trzy. A, będzie tak latał za mną, tak? Dobra. Myślę, że mogę tym akcentem się z wami pożegnać. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.